Witamy w kolejnym odcinku prezentacji gry M M O R P G przez serwis GAMECLASH. Tym razem przyjrzymy się polskiej produkcji M M O R P G, czyli The Pride of Taern. Miłośnicy M M O powinni już dawno słyszeć o tej grze, a jeżeli wy jeszcze o niej nie słyszeliście, to zapraszamy na materiał, gdyż omówione zostaną wszelkie aspekty tej produkcji bez zbędnego spoilerowania, aby nie zepsuć wam rozgrywki. Jeżeli tęsknicie za czasami takich gier jak Baldur's Gate, Baldur's Gate dwa, Neverwinter Nights dwa czy Fallout jeden i dwa, to na pewno spodoba wam się The Pride of Taern, gdyż jest to izometryczny R P G w takim właśnie stylu. Jest to gra umiejscowiona oczywiście w świecie fantasy, ale niech was nie odrzuci to, że jest ona free to play, gdyż nie traci przez to wcale na jakości. Ten tytuł jest naprawdę bogaty w funkcjonalność, jest rozbudowany i przy tym wszystkim jego obsługa nie jest bardzo trudna. Interfejs jest intuicyjny, ikony są wysokiej rozdzielczości i nie da się pogubić. The Pride of Taern ma wiele zalet, a największą zaletą nie jest grafika, nie jest liczba graczy. Największą zaletą The Pride of Taern jest zróżnicowanie. Otóż questy mają wiele fabularnych konsekwencji i nie można przeprowadzić rozgrywki efektywnie, przy okazji nie wczuwając się w klimat tego świata fantasy. Gra wymaga od nas podejmowania decyzji, przechodzenie przez kolejne etapy produkcji u każdego będzie wyglądać całkowicie inaczej. Grafika robi wrażenie, jest naprawdę bardzo ładna, nie ma jej czego zarzucić. The Pride of Taern jest świadome tego, że nie jest niczym więcej niż klasycznym C R P G-iem i nawiązując do klasycznych C R P G-ów robi to w najlepszym stylu. Nie ma tu żadnych wymyślnych systemów oczekiwania na daną czynność, czy też uproszczonego drzewka levelowania, które to znajdziecie w wielu dzisiejszych produkcjach. The Pride of Taern oddaje hołd starym tytułom. Profesje, które możemy wybrać w grze, czyli klasy postaci, są naprawdę zróżnicowane. Istnieje czarownik voodoo, klasyczny mag, klasyczny rycerz i wiele więcej. Wszystkie te klasy różnią się funkcjonalnością i stylem rozgrywki. The Pride of Taern posiada również system towarzyszy, którzy mogą pomagać nam w walce. To wszystko i to wszystko w trybie online, bez żadnych lagów. Chyba że gracie z drugiego końca świata, ale gra zadba o to, żeby dobrać serwer najbliżej znajdujący się danej lokalizacji gracza. W grze można dokonywać zarówno moralnie dobrych, jak i moralnie złych czynów. Gra nie prowadzi nas za rączkę i nie ogranicza.
W walce możemy używać zwykłych ataków, ataków dystansowych, zaklęć i ataków specjalnych. Wszystko to zależy od klasy postaci. Gra się za pomocą myszki. Lewym przyciskiem myszy klika się, by pójść w daną lokację. Atakuje się również za pomocą myszki. Zwycięstwo zależy od poziomu, H P i umiejętności. W interfejsie istnieją ikony interakcji, które pojawiają się po kliknięciu na daną postać. Te ikony to podgląd, walka, dialog, grupa i anulowanie. Myślę, że te nazwy mówią same za siebie i nie trzeba tłumaczyć, do czego służą te ikony. Po lewej stronie ekranu zawsze widoczne są ikony podstawowe. Ikona mapy pozwala na dostęp do minimapy oraz wyświetlanie questów. Ikona trzech ludzików pozwala na podgląd drużyny. Ikona ogniska na odpoczynek, ikona plecaka na zobaczenie ekwipunku i zarządzanie nim, ikona książki na modyfikację umiejętności postaci, ikona statystyk na zobaczenie statystyk, czyli złota osiągnięć i tym podobnych. W górnej części ekranu znajduje się siedem ikon. Jest to zwój, czyli ikona aktualności, ikona koperty, czyli poczta, puchar, czyli ranking, niebieski ludzik, czyli znajomi, zielone okręgi, czyli czat, czerwony okręg z kluczem, czyli ustawienia, worek z monetami, czyli platyna, ikona zamku, która pozwala na zobaczenie statusu gildii. To tylko początek opisu bardzo rozległej gry, jaką jest The Pride of Taern, jednak nie będziemy wam odbierać przyjemności samodzielnego odkrywania wielu zakamarków tej produkcji. Podzielcie się w komentarzu, jaki aspekt The Pride of Taern jest według was najciekawszy i sprawił wam najwięcej rozrywki. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. Obserwujcie również naszą stronę internetową. Pozdrawia serwis GAMECLASH.